Słuchajcie, esteta to jest taka osoba, która ma silne poczucie piękna, potrafi je zauważyć i docenić, nie tylko w dziełach sztuki, ale też w otaczającej go rzeczywistości. I ja tak sobie pomyślałem, ostatnio jest głośno o Wilanowie, że tam chcieli Dino postawić, a ci ludzie z Wilanowa nie bardzo chcieli, bo te Dino takie zwykłe. I ja tak sobie pomyślałem, faktycznie, Biedronka jest taka żółta, Lidl jest taki niebieskawy chyba. Bo wiecie, złośliwi to mówią, że chodzi o to, że polska sieć i dlatego oni nie chcą, ale ja sobie pomyślałem z drugiej strony, no przecież jak tam mieszkają sami esteci, ten gościu, właściciel Dino, przecież on tam wyceniany na 7 miliardów, według niektórych źródeł nawet na 28 miliardów, mógłby pewnie, no może pół Wilanowa to nie, ale tam z 1/3 to może by mógł se kupić i to przestać go, żeby takie wilanowskie Dino postawić, ja nie wiem, no zawsze się mówiło, że klient nasz pan i no ja myślę, że on powinien odpowiedzieć na te prośby jakieś, nie wiem, albo złote klamki, albo jakiś czerwony dywan, że jak wchodzisz z Wilanowa, to masz inne wejście, albo w ogóle nie wpuszczać tych nieestetów spoza Wilanowa, czyli na przykład kartę estety okazujesz, wchodzisz, albo po prostu mówisz, co chcesz, oni wynoszą. Co myślicie? Dajcie znaka. No, myślę, że trzeba rozwiązać ten problem jakoś.